Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej. Dziś z udziałem pana senatora Grzegorza Czeleja, bo rzecz dotyczy tego, co zrobił nasz klub senacki i nie tylko nasz klub, jak się za chwilę okaże, w obronie ludzi o wielkim dorobku, z wielkim doświadczeniem, których minister Kopacz chce potraktować jak asystentów i studentów z pierwszego roku. Panie senatorze.
Szanowni Państwo, widząc, co się dzieje i widząc próbę odwołania kilkunastu, jak z zapowiedzi wynikało, szesnastu konsultantów krajowych medycyny, wystosowałem protest do Donalda Tuska przeciwko tym działaniom. Protest ten podpisali wszyscy senatorowie Prawa i Sprawiedliwości, Klubu, Klubu Senackiego Prawa i Sprawiedliwości oraz dwóch senatorów Polskiego Stronnictwa Ludowego, jeden senator niezależny oraz jeden senator chwilowo z P J N. List, w liście tym piszę, że wyrażamy zdecydowany protest przeciwko zaistniałej sytuacji. Pani minister Ewa Kopacz, nie licząc się z merytorycznymi opiniami konsultantów, uważa, że ma prawo dobierać sobie współpracowników. Z tym zgoda, ale wiceminister Andrzej Włodarczyk powiedział, w niektórych przypadkach resort miał ewidentne zastrzeżenia co do jakości pracy konsultantów. W innych osoby te nie utożsamiały się z działaniami ministra zdrowia. Kolejny cytat. Minister ma prawo współpracować z człowiekiem, który zgadza się z jej pomysłami, bo to on ma je realizować i przekonywać do nich innych. Jest to pomylenie pojęcia konsultanta krajowego. Konsultantami krajowymi są specjaliści, wybitni specjaliści z danej dziedziny medycyny, często o dorobku międzynarodowym. To nie są ludzie, którzy mają i muszą myśleć tak jak Ministerstwo Zdrowia. Wręcz przeciwnie, oni mają przekazywać swoje zdanie, które jest wynikiem wielu lat doświadczenia i wiedzy. E, więc traktowanie ich jako osób, które muszą myśleć i robić tak jak ministerstwo, jest kompletnym pomyleniem pojęć. To pycha i arogancja przemawia prze, przez ministerstwo po tym, jak pani minister ocaliła głowę na początku maja. Przytoczę Państwu inne cytaty z ostatnich miesięcy. Wszyscy ci, którzy dziś mówią, mamy odmienne zdanie w sytuacji post factum, mogą się zająć swoją pracą ekspercką, nikt im tego nie zabrania. Każdy pracodawca ma prawo dobierać sobie współpracowników. Odwołujemy tych, znaczy minister Włodarczyk tych, których minister Włodarczyk ocenia pracę w ten sposób. Nie kończymy tej całej historii na tym, że nagle świat naukowy tych panów się kończy. Pracują w swoim zawodzie, są w swoich klinikach, natomiast jako doradcy ministra, do których minister powinien mieć pełne zaufanie, w oczach pana ministra Włodarczyka to zaufanie odrobinę stopniało i teraz jest, i taka jest kolej rzeczy.
Na razie nie będę podawał nazwisk. To, proszę Państwa, dla mnie ma znamiona zastraszania, bo to nie jest przykład wybrania tych osób, co do których ma minister konkretne zastrzeżenia co do ich pracy, tylko charakter ogólnej czystki. W niektórych przypadkach resort miał ewidentne zastrzeżenia co do jakości pracy konsultantów. W innych osoby te nie utożsamiały się z działaniami ministra zdrowia. Minister ma prawo współpracować z człowiekiem, który zgadza się z jej pomysłami. Ale czy to jest nazwa konsultanta krajowego? A co z tym, jeżeli konsulta, jeżeli Ministerstwo Zdrowia ma pomysły niewłaściwe i dani konsultanci mają odmienne zdanie na ten temat? Czy tak powinni postępować? Moim zdaniem za czasów ministra religii taka sytuacja byłaby nie do pomyślenia. I wiceminister, który by takie zachowanie, e, e, czy miałby takie postępowanie, moim zdaniem natychmiast zostałby usunięty ze stanowiska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Chcieliśmy zwrócić Państwa na to uwagę. Wiem, że to nie jest najważniejsza wiadomość, którą dziś żrą serwisy medialne, ale dla ludzi i dla środowiska jest ona ważna, bo zapowiedź szesnastu z Was wyleci, ale nie powiem którzy, ma znamiona zastraszania i wymuszania poglądów zgodnych z poglądami ministerstwa. Nie taka jest rola konsultantów krajowych, to są ludzie, którzy mają na podstawie swojej wiedzy i dorobku wyrażać opinię, by minister mógł na podstawie tej opinii podejmować działania. Minister zdrowia pomyliła rolę konsultantów krajowych ze swoimi wiceministrami i zastępcami. Od nich ma prawo wymagać, by działali zgodnie z jej poglądami na resort zdrowia. Od konsultantów krajowych w tej sytuacji nie. Dlatego chcieliśmy mimo wszystko zwrócić Państwa uwagę na ten proces. Odwołamy kilkunastu, ale nie powiem kogo, ma znamiona wymuszania na ludziach o uznanym na świecie dorobku i profesorach, specjalistach w swoich dziedzinach poglądów, niekoniecznie zgodnych z prawdą, ale zgodnych z tym, co myśli pani Kopacz. Jeśli Państwo mają oczywiście pytania, bardzo prosimy, zdając sobie może też sprawę, że jeśli nie, to wyczerpaliśmy temat i pan senator Czelej jest dostępny, jego, także jego numer telefonu jest w biurze prasowym, gdyby Państwo byli jednak zainteresowani jakimiś dalszymi informacjami. Dziękuję Państwu i do widzenia.